Michalina Zawarty, dzień dobry Państwu. Witam w naszym nowym programie Otwarty Dialog o zdrowiu psychicznym. Będziemy spotykać się z Państwem co dwa tygodnie z naszymi gośćmi, aby właśnie porozmawiać o tym, co męczy nas pod względem zdrowia psychicznego, gdzie pójść po pomoc w sytuacjach tego wymagających. A do tego wszystkie odcinki oprócz dzisiejszego będziemy nagrywać na terenie Klinicznego Szpitala Psychiatrycznego w Rybniku, gdzie moimi gośćmi będą zatrudnieni tam na co dzień lekarze psychiatrzy, psychologowie czy terapeuci zajęciowi. Dzisiaj w studiu są ze mną pan dyrektor szpitala profesor Joachim Foltys i pani magister Barbara Stefańska, zastępca dyrektora i naczelna pielęgniarka tegoż szpitala.
Witam Państwa.
Pani dyrektor, może zacznę od pani. Temat zdrowia psychicznego przez wiele lat był tematem zaniedbanym zarówno w mediach, jak i w społeczeństwie. Czy widzi pani jakąś zmianę? Czy to pandemia trochę nas, że tak powiem, wyciągnęła pod tym względem, że ten temat stał się bardziej popularny?
Zdrowie psychiczne przez wiele lat było tematem wstydliwym, zarówno dla y, samych pacjentów, ich rodzin, ale też chyba troszkę dla samej organizacji opieki zdrowotnej, ponieważ oddziały psychiatryczne często były wyizolowane lub y, przez lata niedofinansowane, nie, a przez to też niedowartościowane. Y, czas pandemii pokazał, że chyba nie do końca radzimy sobie z tym problemem i temat zdrowia psychicznego zaczął być dostrzegany, zarówno y, jeśli chodzi o dzieci, ale też i dorosłych, a to, co dla nas najistotniejsze, powoli zaczynamy ten temat y, odczarowywać. To znaczy zaczynamy, przestajemy się wstydzić tego, że to spektrum chorowania również jest ważne.
No właśnie, czyli to ta nasza świadomość, która się zwiększa, poniekąd też wpływa na to, że ten temat jest szerzej komentowany, szerzej zaczynamy dbać o to zdrowie psychiczne?
Myślę, że chyba nawarstwienie tych problemów i no tak trochę jak z bańką mydlaną, jak to zaczyna pękać, zaczynamy to widzieć. I tu pandemia, czas po niej uświadomiło nam, że to też jest bardzo ważne spektrum naszego życia.
Panie dyrektorze, pamiętam, jak dwa lata temu był pan pierwszy raz gościem w naszym studiu i mówił pan wtedy właśnie o stereotypach, o tym, jak ważne jest, żeby te stereotypy łamać. Czy te dwa lata od pierwszej wizyty zmieniły coś? Dostrzega pan różnicę w podejściu ludzi do, do korzystania z porad lekarzy psychiatrów?
To znaczy dostrzec w pewnym minimalnym to pewnie tak, natomiast jest jeszcze daleka droga, żeby stereotypy się zmieniły. My na co dzień w zasadzie mamy też do czynienia niestety jeszcze z tymi stereotypami, że no gdzie, no w naszej rodzinie, my, ja, tu, weź się w garść i tak dalej. No to są jeszcze te hasła, które my słyszymy. To są bardzo niedobre hasła, które powinny być zdecydowanie. Im szybciej, im lepsza profilaktyka i tak dalej, no to wiadomo, że tutaj i szanse wyzdrowienia i tych wszystkich aspektów są zdecydowanie bardziej skuteczne i korzystne.
No właśnie, powiedział pan, że w rodzinie. A to nasze podejście nie zmieniło się jeszcze w takim stopniu, żeby można było powiedzieć, że Jesteśmy na tym etapie, że to już nie wstyd przyjść po pomoc do psychiatry?
Ja myślę, że jeszcze się nie zmieniło. Ja może podam taki przykład, który bardzo często gdzieś tam przytaczam. Kiedy żeśmy, ile lat trwało, żeśmy zauważyli ludzi na wózkach? dwadzieścia, trzydzieści lat? W tej chwili nikt nie dyskutuje już, tak? Próbują robić podjazdy, jakieś bariery i tak dalej. Ale jaka była szok, że tacy ludzie są w czterech ścianach, ile tam jest wartościowych ludzi, którzy chcą pracować i tak dalej. Ile to lat trwało? Więc ja myślę, że to jest taki początek i bardzo dobrze, że to się rozpoczęło. No między innymi myślę, że ten projekt z tym programem, czy to może z liczbą programu, który nazywa się Otwarty Dialog, na pewno to też będzie wspomagał.
Mhm.
Ale jeśli mogę dodać, to my chyba też wychodząc trochę naprzeciwko temu, co, jak społeczeństwo odbiera choroby psychiczne, to właśnie te nasze centra zdrowia psychicznego otworzyliśmy nie tylko w szpitalu, ale również w miejscach, które dają pacjentom możliwość większej intymności. A co za tym idzie, widzimy, że no, tam też ilość chętnych osób, młodych osób zgłaszających się jest zdecydowanie większa niż przy samym szpitalu.
Znaczy ja myślę, że otwartym tekstem trzeba powiedzieć jeszcze, jak, gdzie my jesteśmy na ten. W Stanach Zjednoto- w Stanach Zjednoczonych każdy się chwali, ma psychoterapeutę, ma psychiatrę i tak dalej. U nas ja nie słyszałem, żeby, może oczywiście też inne czynniki jakoś tam wpływają, ale mamy nawet taki przykład, mamy przychodnię tutaj w centrum Rybnika i mamy w naszym szpitalu. No to często słyszą pracownicy, którzy pracują w centrach zdrowia psychicznego, a może lepiej w tym centrum Rybnika. No to jest, to są jeszcze te różnice, które musimy pokonać. My tego za rok, za dwa, za trzy nie zrobimy. To musi rzeczywiście kilkanaście, kilkadziesiąt lat niestety upłynąć. Ale myślę, że y, jesteśmy na dobrej drodze i, i trzeba spokojnie kolejne projekty robić i, i dalej, żeby te stereotypy po prostu wyrzucić.
Łamać. No właśnie, ta otwartość i tytuł naszego programu też mają ku temu służyć.
Albo
Trochę statystyk. Yy, sprawdziłam sobie i według Światowej Organizacji Zdrowia do dwa tysiące trzydziestego roku depresja będzie najczęściej występującą chorobą na świecie. Już teraz jest czwartą najpoważniejszą chorobą, a w Polsce szacuje się, że choruje na nią około półtora miliona osób. Czy te statystyki znajdują odzwierciedlenie w ilości pacjentów, którzy się do Państwa zgłaszają? Czy to do szpitala, czy do poradni? Pani dyrektor?
No, wydaje mi się, że nasz kontrakt, który w ciągu trzech lat został praktycznie podwojony, świadczy o tym, że zapotrzebowanie na takie, tego typu opiekę jest zdecydowanie duże. Ilość pacjentów, która korzysta z naszej poradni i to, że praktycznie staramy się mieć jak najkrótsze kolejki, pomóc jak największej ilości pacjentów, a ideą Centrum Zdrowia Psychicznego jest to, żeby pacjent mógł w każdej chwili skorzystać z tej pomocy w zależności od tego, na jakim etapie jej potrzebuje, czy to jest pomoc już samego lekarza, czy wystarczy rozmowa z pielęgniarką, czy rozmowa z psychologiem, świadczy o tym, że no, problem w społeczeństwie mamy. Zresztą dostrzegamy to na co dzień chyba też.
Depresja faktycznie pojawia się bardzo często?
Znaczy, ja myślę, że tutaj mm, trzeba lekarzy dokładnie, jaka jest struktura dokładnie mhm. tych różnych zaburzeń. Natomiast rzeczywiście obserwujemy, bo tutaj wiele tych czynników jeszcze środowiskowych dochodzi, które też niekiedy są takim starterem na przykład do tych różnych zaburzeń, które są. No niestety mam na myśli, nie wiem, internet, mam na myśli dopalacze, alkohol i wiele tych różnych innych y, sytuacja w pracy na przykład, czy, czy, czy brak tej pracy, y, sytuacja, w której ciągle słyszymy o wojnie, o tutaj różnych rzeczach. No to są takie mm, pewnie bardzo precyzyjnie tutaj lekarz czy psycholog by na ten temat mógł powiedzieć, ale my bardzo często się spotykamy i tych czynników, które w środowisku y, są takimi starterami, jest naprawdę bardzo dużo.
No właśnie, bo to chyba trochę jest tak, że to czasy, w jakich aktualnie żyjemy, napędzają i powodują to, że chorujemy częściej i bardziej. Czy takie zderzenie, z, czy to z depresją, czy może z innym zaburzeniem psychicznym, tu pani wspomniała, nawiązuje też trochę do Centrum Zdrowia Psychicznego. Czy to zawsze jest tak, że to leczenie rozpoczyna się od pobytu w szpitalu?
Nie, nie, absolutnie nie, wręcz odwrotnie. Chcemy tutaj i robimy wszystko, żeby iść w kierunku tej tak zwanej psychiatrii środowiskowej, czyli i profilaktyki. Im wcześniej ktoś zauważy jakiś, nie wiem, taki czy inny, będą tutaj w tych programach spotkań z lekarzami, psychoterapeutami, więc oni będą mówić o konkretnych, powiedzmy, sygnałach, symptomach, które mogą dla ludzi być istotne. I wtedy nie zawsze trzeba iść do lekarza, tak jak tutaj pani dyrektor powiedziała, jest to psychoterapeuta, jest to w ramach na przykład Centrum Zdrowia Psychicznego, są to asystenci zdrowienia, bardzo też ciekawe tutaj rozwiązania. Wreszcie są to panie, my nazywamy panie, które sprawami socjalnymi się zajmują. Wiele spraw, które <clears throat> w naszym życiu się pojawiają, nie wiem, utrata pracy, utrata mieszkania, jakieś rodzinne tutaj różne aspekty, one rzutują i tak, i tak jak powiedziałem, one niekiedy są takim wyzwalaczem, powiedzmy na przykład depresji, czy na przykład innej, jakichś nerwic i tak dalej.
Mhm.
Więc myślę, że tutaj jest ogromne polo, pole do <clears throat> współpracy z otoczeniem i myślę, że nam to tutaj się udaje, bo dlatego, że szpital psychiatryczny to jest troszeczkę zdecydowanie o innej proweniencji niż inne szpitale w relacji, w stosunku relacji z otoczeniem. Myślę, że tutaj to, co z panem prezydentem Kuczerą robimy tutaj w ramach Rybnika, w ramach C Z P i współpracy naszych pracowników na przykład z obszaru socjalnego ze służbami pana prezydenta Kuczery, które, które też funkcjonują, to jest ten kierunek, który rzeczywiście może spowodować, że nawet niepotrzebne jest to łóżko, w cudzysłowie, w tym naszym szpitalu, tylko na przykład w poradni, czy w oddziale dziennym, czy w innym.
Mhm.
U nas jest całe spektrum tych różnych możliwości, które są.
Ale chciałbym...
No właśnie, bo Centrum Zdrowia Psychicznego to nie tylko szpital. Niedawno świętowaliście drugą rocznicę powstania całego Centrum Zdrowia Psychicznego. W grudniu ubiegłego roku C Z P rozszerzyło swoją działalność, bo pierwotnie zajmowało się mieszkańcami miasta Rybnika pełnoletnimi, natomiast teraz już obejmuje też mieszkańców całego powiatu.
Tak. Powiatu.
Powstała też nowa poradnia w Czerwionce-Leszczynach, która jakby, no, myślę, znacząco ma wpłynąć też na to, żeby pacjenci byli dobrze zaopiekowani. Czy to pomaga na rozładowanie tej kolejki do lekarza psychiatry, pani dyrektor?
Powiem tak, opieka psychiatryczna to jest opieka indywidualna nad pacjentem, ale też systemowa. I bez współpracy z samorządem, bez współpracy z miejscem, w którym jesteśmy, nie jesteśmy w stanie sprawować właściwej opieki. Tak jak pan dyrektor powiedział, to nie jest tylko spotkanie z lekarzem, przepisanie recepty, bo to jest jeden z elementów, oczywiście bardzo istotny czasami, ratujący niejednokrotnie pacjentowi życie, ale musimy pamiętać, że, ten, że opieka nad pacjentem, opieka psychiatryczna nad pacjentem to jest um, opieka kompleksowa, czyli my musimy wiedzieć, do jakiego środowiska ten pacjent wróci. I tutaj bez współpracy właśnie z miastem, z instytucjami z miasta, z Miejskim Domem Pomocy Społecznej, samo leczenie nie, nie miałoby sensu, bo ten pacjent wraca do chorego środowiska, do środowiska, które nie jest w stanie mu pomóc, a niejednokrotnie właśnie jeszcze wyzwala dodatkowo te objawy, tak? Powoduje nasilenie choroby. No, robi się zamknięte koło i my musimy skupić się nie tylko na, na jakimś wyrywku życia naszego pacjenta. Dlatego tak jak w medycynie, po pierwsze nie szkodzi, tak? Czyli my musimy popatrzeć na pacjenta holistycznie, całościowo i w tą stronę iść. Szpital szpitalem, jest to ostateczność, ale nowoczesna psychiatria to jest pójście w środowisko, opieka instytucji zewnętrznych, no i plany chyba takiej współpracy z miastem są dosyć fajne i zaczyna to przynosić efekty.
Czyli pacjent jest zaopiekowany od A do Z. Yy...
Przynajmniej się staramy.
Znaczy ja bym tu jeszcze dodał do tego też ważne oczywiście tutaj współpraca z miastem czy z jednostkami, które gdzieś wokół miasta funkcjonują. Ta współpraca bardzo dobrze się układa. Myślę, że to bardzo często na spotkaniach, gdzie wymieniamy informacje innych C Z P, to jednym z podstawowych jak gdyby <clears throat> elementów tego programu to była też współpraca z otoczeniem, w tym z lokalnym środowiskiem.
Mhm.
Więc rzeczywiście tam mówimy o tym, że współpraca tutaj, tak jak powiedziałem, z miastem, z panem prezydentem Kuczerą, ale też z naszym właścicielem, czyli z samorządem województwa śląskiego. Też tutaj współpraca układa się bardzo dobrze, bo tak jak pani dyrektor powiedziała, to, to jest taka, taki kierunek, ta ostateczność, to łóżko w cudzysłowie w tym szpitalu to jest ostateczność, no bo rzeczywiście jeżeli jest jakaś sytuacja bardzo kryzysowa, to ona, też, ona jest też potrzebna i tutaj nie ma y, o czym dyskutować. Natomiast y, są inne, wiele innych form, które mogą tutaj zastąpić. Chciałem jeszcze tylko krótko o jednej wspomnieć. My też w ramach środowiska, jedziemy niekiedy do pacjentów, że jest tak, tak.
Do domu?
Jest taka, są takie sytuacje, kiedy no z różnych względów, powiedzmy, czy zdrowotnych, czy rodzinnych, czy socjalnych, więc też po odpowiednim umówieniu się nasi lekarze też w ramach tego zespołu lecznictwa też jadą do pacjentów.
Mhm.
Tego nigdy nie było, więc myślę, że te dwa lata tutaj doświadczeń, szczególnie, no bo dwa lata w Rybniku jesteśmy dla miasta, też pozwalają na tę pewną modyfikację tutaj zachowań. Także jest to taki bardzo dobry program, który bardzo dobrze się tutaj realizuje i spełnia.
No właśnie, nawiązując do programu, powiedzieliśmy o Centrum Zdrowia Psychicznego. Myślę, że w jednym z odcinków, jak nie więcej, też odwiedzimy z kamerą to Centrum Zdrowia Psychicznego. Ale chciałam zapytać, co jeszcze będą mogli zobaczyć nasi widzowie?
Bardzo proszę.
Jakie miejsca jeszcze będziemy w programie pokazywać?
Ja myślę, że na pewno te takie otwarte, tam gdzie różnego rodzaju terapie prowadzimy, czyli terapię, czy ergoterapię, czy arteterapię, czyli galerie. Pokażemy też oddział dzienny, gdzie pacjenci przychodzą, odpowiednia terapia jest prowadzona, są zabezpieczeni, wracają do swojego środowiska. Myślę, że trzeba też pokazać nowe, nowe centrum diagnostyczne, które u nas jest uruchamiane w tej chwili. Także
Mhm, zatrzymajmy się na chwilę przy tym Centrum Diagnostycznym. Co to takiego? Jakby pan przybliżył?
to jest w zasadzie centrum diagnostyczne, jest, chyba jesteśmy jednym z nielicznych szpitali, który takie centrum posiada, w którym jak gdyby jest pełna diagnostyka pod kątem zaburzeń psychicznych, począwszy od tomografu komputerowego, przez takie bardzo mm, dobre R T G, dalej U S G, E E G, E M G, laboratorium.
Czyli to wszystko pacjenci będą mieć teraz na miejscu.
Znaczy,
Jeżeli powstaje potrzeba zbadania pacjenta, tak? Zrobienia takiej tomografii komputerowej, to nie trzeba umawiać się nigdzie na zewnątrz, załatwiać konsultacji. Będą to pacjenci mieli zapewnione na terenie
tak, tak.
Zmienia się komfort pobytu pacjenta w naszym szpitalu.
szpitala.
Te zmiany to nie tylko nowe drogi, o które prosimy, walczymy, robimy, nie tylko nowy wygląd oddziałów.
No właśnie, to bardzo ważne.
Myślimy, że z czasem może i też zewnętrzna architektura budynku się zmieni, zostaną one wyczyszczone, ale też zmienia się komfort opieki nad pacjentem. Pacjent te badania, te zabiegi, które powinien mieć, staramy się, żeby miał na miejscu, żeby nie musiał um, cała być uruchomiona logistyka, żeby pacjenta zawieźć na to badanie, albo żeby miał po prostu łatwiejszy dostęp do tych badań.
Tak, tym bardziej, że te badania myśmy często musieli gdzieś pacjentów zawozić. W przypadku na przykład psychiatrii sądowej to jest niekiedy wyzwanie, bo trzeba informować sąd i tak dalej, i tak dalej, więc Mając to na miejscu, no to jesteśmy w innym, w innym
Zmienia się komfort.
Ja myślę, że to bardzo ważne, na tym zatrzymajmy się.
miejscu.
Myślę w tej chwili zostawmy naszym widzom jakby miejsce do tego, żeby mogli oglądać nas co dwa tygodnie. Na dzisiaj kończymy. Ja zapraszam Państwa na kolejny odcinek za dwa tygodnie. Wtedy spotkamy się już na terenie Klinicznego Szpitala Psychiatrycznego w Rybniku i poznamy kulisy pracy tamtejszych lekarzy i innych pracowników oraz będziemy rozmawiać o tym, jak wygląda leczenie, jak wygląda pobyt w szpitalu. Dziękuję za uwagę. Zapraszam za dwa tygodnie.
Bardzo dziękujemy, zapraszamy. Także myślę, że to będzie takie nowe wyzwanie i pokazanie nowego oblicza psychiatrii, psychiatrii szczególnie środowiskowej.
czternaście i pół. Brakło nam pół minuty.
Także bardzo zapraszamy Państwa.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.